Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kanale Taki Temat. Nazywam się Julian Maliński i dzisiejszym naszym gościem jest pan profesor doktor habilitowany Ryszard Zajączkowski, wykładowca na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II. Szczęść Boże.
Szczęść Boże panu redaktorowi, szczęść Boże państwu.
Witamy serdecznie. I dzisiejszym naszym wykładem będzie Prawda, część trzecia. Proszę.
Proszę państwa, o prawdzie można mówić bardzo dużo, ponieważ jest to wartość odnaleziona już u początków cywilizacji europejskiej. Bardzo wyraźnie znaczenie prawdy podkreślali Grecy, którzy stworzyli zręby cywilizacji zachodniej. Otóż zachodniość kultury polega na odkryciu poznania dla poznania, czyli teorii, której celem jest prawda. Grecy uważali, że poszukiwanie prawdy, jej poznawanie to jest najszczytniejsze zadanie człowieka. Wokół prawdy wszyscy mogą się spotkać, ponieważ ma ona wymiar powszechny. Również gdy zostaje odkryta, nikt tak naprawdę nie może jej zakwestionować, ponieważ odwołuje się do oczywistości, przynajmniej w przypadku tych, którzy chcą ją bezinteresownie poznawać. A zatem prawda w kulturze greckiej, potem w kulturze europejskiej była wartością niezwykle ważną. Szczytem poznania i bytowania dla Greków i przez wiele wieków też dla Europejczyków była mądrość. Mądrość zaś polegała na rozumiejącym ogarnięciu całego bytu w aspekcie jego zasad i przyczyn. Chodziło o to, żeby nie tylko poznać jakieś fragmenty rzeczywistości, ale ją rozumieć. Związał się z tym optymizm poznawczy, wyrażający się w dążeniu do poznania przyczyn i zasad bytu. Ale te początki namysłu nad rzeczywistością jednak zaczęły się stopniowo zmieniać. Renesans, a więc wiek XVI, przynosi nową koncepcję nauki, której hasłem staje się użyteczność. Po łacinie jest to wyrażane słowami scire propter uti, a więc poznać coś, aby to wykorzystać.
Na ten stan rzeczy złożyły się różne przyczyny. Wymienię tylko kilka z nich, nie będę tutaj wchodził w szczegóły, żeby się nie rozdrabniać. Każda z tych przyczyn to jest temat na osobną rozmowę. Ale chciałbym, żeby Państwo byli świadomi tego, co oddziałało na powstanie nowożytnego paradygmatu kultury. Były to chociażby takie czynniki jak przejęcie myśli greckiej za pośrednictwem Arabów, co się dokonało od X do XIII wieku. To przejęcie myśli greckiej za pośrednictwem Arabów spowodowało, że przejęto też koncepcje obce tejże myśli. A więc została ona w pewien sposób zniekształcona. Następnie reformacja. Reformacja, jak wiemy, był to nie tylko ruch religijny, ale i cywilizacyjny. Religia została wtedy skierowana na tory fideizmu. Reformatorzy uznali, że rozum jest zepsuty, a więc nie można mu do końca ufać. Nauka zaś zaczęła być traktowana jako narzędzie w przybliżaniu Królestwa Bożego. I tutaj już zmienia się teorię na technologię. Prawda i pożytek stają się tym samym. Poza tym odkrycia geograficzne, które wówczas się rozpoczęły, wzrost liczby ludności, to wszystko spowodowało, że również zaczęto kłaść większy nacisk na nastawienie praktyczne, a nie tylko poznanie świata. Dobre stawało się to, co zaczęło przynosić powszechną korzyść, co było przeliczalne, dawało się sprzedać. A więc już nie kontemplacyjny stosunek do rzeczywistości, ale nastawienie użytkowe. Wiek XVI i XVII to jest okres, w którym pojawia się w kulturze europejskiej nurt zwany hermetyzmem. I to jest kolejny czynnik, który wpłynął na kształtowanie się tej kultury i nowej koncepcji poznania oraz nauki. Nazwa hermetyzm wywodzi się od dzieła Corpus Hermeticum, którego autorem, jak sądzono, był Hermes Trismegistos, utożsamiany przez Platona z takim egipskim bogiem, królem Totem. No w rzeczywistości to było ten Corpus Hermeticum to było napisane w drugim, może w trzecim wieku po Chrystusie dzieło, które łączyło różne wątki myśli antycznej, chrześcijaństwa, judaizmu, gnozy. Obok magii była tam na przykład obecna alchemia i astrologia. Co obiecywał hermetyzm? Otóż hermetyzm dawał nadzieję na odkrycie tajemnicy przedłużenia życia, poznania przyszłości, zdobycia bogactwa. A więc pojawia się tutaj idea nauki jako mocy, aby panować nad naturą. Nie chodzi już tylko o to, żeby poznać rzeczywistość, ale nad nią zapanować. I to w sposób bardzo praktyczny. No, wtedy oczywiście obserwujemy początek różnych nauk, chociażby alchemii, która jest poprzedniczką chemii, ale pamiętajmy, że alchemia miała wówczas wymiar bardzo praktyczny. Chodziło o to, żeby przekształcić różne metale w złoto i w srebro, a więc wzbogacić tych, którzy inwestowali w te badania naukowe. Eksperymenty miały prowadzić do tego, aby pozyskać ową najczystszą duszę metalu, a więc to, co najcenniejsze, złoto. Tak samo astrologia miała służyć temu, żeby na podstawie ruchów planet przewidzieć przyszłość. Było to ważne, bo oczywiście wszyscy są zainteresowani tym, co będzie w przyszłości, ale też to zainteresowanie wiąże się z tym, jak wpływać na rzeczywistość, jak można ją zmieniać. Jeszcze inny czynnik kształtujący kulturę nowożytnej Europy to kabała, której zręby kształtują się już w drugim czy w pierwszym wieku po Chrystusie. To jest ezoteryczna lub mistyczna wiedza dotycząca Boga i świata. Nowożytna kabała zaczyna się natomiast od Izaaka Lurii, więc jest to wiek XVI. Wcześniej jednak już zaczyna przenikać w wieku XIII do chrześcijaństwa.
Kabała łączy filozofię grecką, myśl hellenistyczną. Cel jest jeden. Chodzi o to, aby uzyskać jakieś narzędzie panowania nad stworzonym światem. A tym narzędziem panowania ma być tajemna wiedza o literach i liczbach, którą możemy zdobyć, studiując Torę. Więc było to takie podejście, które szczególnie ukształtowało się w kulturze żydowskiej. Więc proszę Państwa, dlaczego mówię o tych czynnikach? Chodzi o to, abyśmy zrozumieli, że w nowożytności zaczyna się przejście od bezinteresownego poznania rzeczywistości do traktowania jej w kategoriach utylitarnych. Nauki szczegółowe, które wówczas zaczynają się rozwijać, przechodzą w technologię. Pociąga to za sobą radykalną zmianę koncepcji nauki, a co za tym idzie paradygmatu poznania naukowego. Związek koncepcji nauki z technologią polega na tym, że badania naukowe ukierunkowane są na bliższe lub dalsze możliwości zastosowania tych wyników do celów utylitarnych. Nie chodzi zatem o to, żeby poznać rzeczywistość i ją zrozumieć, ale raczej o to, żeby wiedzieć, jak ją spożytkować. Tutaj pojawia się już nie pytanie, dlaczego coś jest, bo w jakim celu coś istnieje, ale pytanie, ile i jak. Chodzi o to, żeby po odkryciu praw rządzących przyrodą wiedzieć, jak coś zrobić. Więc mamy tutaj do czynienia z nastawieniem na przetwarzanie rzeczywistości w taki sposób, żeby powstały zupełnie nowe wytwory techniki. Technika ma przekształcać rzeczywistość według założonych celów, a przyroda zostaje zredukowana do wartości materiału. Tutaj właśnie zaczyna się to, o czym dzisiaj się bardzo dużo mówi, mianowicie kryzys ekologiczny. Ludzie przestają traktować przyrodę jako dar Boży, który należy chronić, ale zaczynają ją bezwzględnie niekiedy eksploatować.
A więc rozumiejąca kontemplacja odchodzi do lamusa. Nauka zamiast szukać przyczyn rzeczy, szuka praw w przyrodzie. To jest takie bardzo matematyczne i kwantytatywne podejście. Nauka zaczyna być traktowana na sposób mechanicystyczny. W związku z tym poznaje się rzeczywistość. Poznawalne jest tylko faktum, a więc to, co konkretne. Ze względu na to, jak sądzono, że w owym konkretum, w owym faktum jest jakaś tajemnicza moc, którą należy rozszyfrować i wykorzystać. Natomiast byt sam w sobie staje się niepoznawalny. Chodzi jedynie o to, żeby wydrzeć tajemnicę przyrodzie. Przyroda staje się w tym ujęciu jakby niewolnicą, która zgodnie z tradycją rzymskiego prawa zeznaje wiarygodnie tylko pod przymusem, gdy jest torturowana. Ten właśnie mechanistyczny obraz świata zwalnia z wszelkiej litości w obchodzeniu się z rzeczywistością. Od tego właśnie momentu zaczyna się wspomniana tutaj już przeze mnie degradacja środowiska naturalnego. Jest to takie bardzo przemysłowe i techniczne ukierunkowanie cywilizacji. Ale potem dzieje się jeszcze coś gorszego. Mianowicie później fakty, sama rzeczywistość jakby wymyka się spod kontroli. Ponieważ fakty przestają być jednoznacznie interpretowane. Nie ma prawdy bytu, nie ma też prawdy tego, co istnieje. Jest tylko prawda przemiany świata, prawda odnosząca się do przyszłości i do działania. Bardzo dobrze ujął to jeden z ideologów znanych nam znakomicie, ideologów XIX wieku, Karol Marx, który powiedział, że filozofowie dotychczas tylko objaśniali świat. Chodzi jednak o to, aby go zmienić. Więc świata nie ma, trzeba go dopiero stworzyć.
Filozofia w takim ujęciu odchodzi od właściwego sobie zadania, jakim jest poznanie bytu w jego aspekcie przyczynowym. Celem staje się dostarczenie ideowych podstaw do wielkiej przemiany rzeczywistości społecznej. Często na zasadach utopijnych. A więc buduje się pewien obraz świata zupełnie utopijny, niezwiązany z rzeczywistością, chociaż piękny, mogący pociągać swoim urokiem. I w oparciu o ten obraz zaczyna się przekształcać rzeczywistość. Proszę zobaczyć, to jest mechanizm, który obserwujemy również dzisiaj. Otóż te przemiany społeczne i polityczne, które od 2 lat bardzo wyraźnie przyspieszyły, są właśnie osadzone w tym paradygmacie. Jeśli Klaus Schwab mówi o tym, że stanęliśmy u progu czwartej rewolucji przemysłowej, która ma totalnie zmienić rzeczywistość, ma wprowadzić zupełnie nowe zasady funkcjonowania, życia, wszystko to w oparciu o chociażby techniki komputerowe i połączenie tychże technik komputerowych ze środowiskiem biologicznym, w tym z człowiekiem, to jest tutaj próba stworzenia zupełnie nowego świata w oparciu o pewne wydumane, założone z góry, nieuwzględniające rzeczywistości projekty. I to jest bardzo niebezpieczne. Niebezpieczne jest w tym wszystkim również to, że ci, którzy chcą pozostać wierni rzeczywistości, nie zgadzają się na ideologiczne projekty, muszą w różny sposób być prześladowani i eksterminowani. Więc ideologia narzuca pewien projekt niezwiązany z faktycznością, nastawiony na to, co dopiero ma przyjść, na to, co zostanie wykonane, czyli na faciendum, i nie liczy się z konsekwencjami tych działań. Proszę Państwa, utopie, które powstają w historii, które my znamy chociażby z wieku XIX czy XX, takie jak nazizm czy komunizm, to były projekty, które tworzono w interesie pewnych grup politycznych, sił interesu. Jak sama nazwa wskazuje, utopia to jest miejsce, które nie istnieje, a zatem utopia z natury rzeczy nie może być zrealizowana. Z drugiej jednak strony wciąż w historii, w dziejach pojawiają się próby zrealizowania utopii. I obserwujemy w związku z tym bardzo duże koszty społeczne takich prób budowania jakichś wydumanych bytów politycznych, gospodarczych, które w żaden sposób nie przystają do rzeczywistości.
No w tej chwili to chyba to jak Unia Europejska jest, kierunek Unii Europejskiej.
I te projekty, tak, oczywiście, te projekty się nie sprawdzają w historii, ostatecznie upadają, chociaż niekiedy życie ludzkie jest zbyt, zbyt krótkie, żeby zobaczyć, żeby człowiek mógł zobaczyć upadek takich projektów utopijnych. Natomiast to, co jest najgorsze w tym wszystkim, to fakt, że tego typu działania pociągają ze sobą śmierć i zubożenie milionów ludzi. To już obserwujemy w dzisiejszej chociażby polskiej rzeczywistości, ale nie tylko, kiedy ten projekt związany z tą najbardziej popularną obecnie chorobą, czy też przeciwdziałaniem tejże chorobie, spowodował bardzo dużą ilość nadwymiarowych zgonów.
Tak, bankrutt firm.
Bankructw oczywiście, no, najróżniejszych szkód, które nawet trudno tutaj wymienić. W imię przebudowy świata według jakichś abstrakcyjnych, utopijnych pomysłów. A zatem, proszę Państwa, nauka, która rezygnuje z pytania dlaczego na rzecz pytania jak, przyczynia się co prawda do rozwoju technologii, natomiast spycha cywilizację w ślepy zaułek, bo technologia oderwana od teorii, od rozumienia rzeczywistości staje się domeną poezji, mówimy, domeną takiej swobodnej twórczości, co stanowi często zagrożenie dla człowieka i kultury. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj mówiąc o tak zwanej czwartej rewolucji przemysłowej, podnosząc kult nauki bardzo wyraźnie, podkreślając znaczenie osiągnięć technologicznych, nie mówi się wyraźnie tego, że za tym wszystkim ukrywa się ideologia, której celem są interesy najbogatszych, tych, którzy chcieliby wprowadzić zupełnie nowy światowy porządek. Dzisiaj zresztą ten porządek jest już w różny sposób opisywany, ale jeszcze nie do wszystkich dotarło to, w jakim świecie żyjemy. Dlatego trzeba takie kwestie podnosić. Ale proszę Państwa, wróćmy jeszcze w związku z tym do problemu prawdy, bo od tego wyszliśmy. Żeby prawda mogła się przebić, trzeba tworzyć ku temu sprzyjające warunki. A zatem przede wszystkim budować wrażliwość na rzeczywistość, ponieważ prawdę poznajemy u źródła. Poznajemy kontaktując się z bytem, kontaktując się rzeczywistością, która jest dla nas dostępna. Więc powrót do źródeł to jest bardzo istotne. Również w związku z tym dochodzenie do niektórych prawd wspólnie, ponieważ musimy być świadomi tego, że sami nie jesteśmy w stanie poznać wszystkiego, znaczy jeden człowiek wszystkiego nie pozna. Jest zdany na pomoc innych. A więc potrzeba dyskusji, wysiłku, aby móc poznać rzeczywistość. I oczywiście Bardzo ważne jest to, żeby poznaną prawdę łączyć z wolnością, nigdy odwrotnie. To znaczy nigdy nie można stawiać wolności przed prawdą, gdyż prowadzi to do bardzo opłakanych skutków. Jeśli nasze działania, a więc decyzje moralne, nie będą wiązały się z poznaną prawdą, to oczywiście będą te decyzje, istnieje przynajmniej takie niebezpieczeństwo, chybione, nietrafione, a więc szkodliwe. Działanie nigdy nie może wyprzedzać poznania. Jeśli będziemy stawiać przede wszystkim na wolność, to oczywiście możemy popaść w złudzenie i dokonać decyzji, które nie są zgodne z rzeczywistością, a więc dla nas szkodliwe. Przywołam może jeszcze na koniec takie słowa George'a Orwella z jego znanej książki Rok 1984. Orwell pisał tam w sposób następujący. Im dalej społeczeństwo dryfuje od prawdy, tym bardziej nienawidzi tych, którzy ją głoszą. Prawda jest mową nienawiści. Mówienie prawdy w epoce zakłamania jest czynem rewolucyjnym. Koniec cytatu. Proszę Państwa, wystarczy mówić prawdę, żeby w niektórych okolicznościach być rewolucjonistą. Działalność rewolucyjna bynajmniej nie musi polegać na tym, że będziemy walczyć używając jakiejś broni szybkostrzałowej, będziemy podkładać miny, detronizować władców, tylko polega to przede wszystkim na tym, że będziemy ukazywać prawdę. Prawda się sama obroni i jest szansa, że trafi do ludzi, ponieważ jest na tyle oczywista i na tyle silna, że jest w stanie przemówić. Oczywiście są ludzie, którzy nie chcą przyjmować prawdy. To jest osobny problem, jak do nich trafić z przekazem, ale Ale faktem jest też, że większość ludzi jest otwartych na prawdę. Problem polega tylko na tym, że oni nie mają dobrych nauczycieli i nie mają dostępu do właściwych przekaźników. Prawda często bytuje gdzieś w środowiskach niszowych, trafia do ludzi, którzy rzeczywiście chcą jej poszukiwać. Natomiast ci, którzy odznaczają się lenistwem i nie chcą szukać prawdy, ci mają oczywiście trudność z dostępem do niej. Nie zapominajmy też o tym, że różne struktury władzy są bardzo zainteresowane w tym, żeby ludziom nie dostarczać prawdy. A więc prawda wymaga tego, aby być jej poszukiwaczem. To może tyle na dzisiaj. Ten temat jest bardzo szeroki. Myślę, że jeszcze różne aspekty związane z tym zagadnieniem będzie można poruszyć. Zainteresowanych odsyłam do mojej najnowszej książki Globalna Zmiana, co musimy obronić i jak działać. Jest tam też rozdział poświęcony prawdzie jako tej jednej z podstawowych wartości, więc można niektóre kwestie sobie pogłębić.
Dziękuję panu profesorowi za wykład. Dziękuję państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.
Dziękuję uprzejmie, z Panem Bogiem.